Witam Cię serdecznie, Wojciech Orzechowski. Jesteśmy w pięknych hiszpańskich górach, podróżujemy na motocyklach, a wszystko to za sprawą Jakuba Midla, który namówił mnie, aby kupić taki piękny motocykl i żeby podróżować. Kuba ma niesamowite dwa motocykle. Jeden G S, taki enduro, można powiedzieć, w teren bardziej, drugi turystyczny G T. A ja mam taki mniejszy R T tysiąc dwieście pięćdziesiąt, który dopiero odebraliśmy i wspaniale z żoną sobie podróżujemy po zakątkach Hiszpanii. Przy okazji chciałem Cię zaprosić na nasze wydarzenie szesnastego czerwca w Warszawie, w Hiltonie. Maraton, wydarzenie na ponad tysiąc osób. Jeżeli byłeś kiedyś, jeżeli chciałbyś być, zapraszamy. Niesamowita możliwość wymiany kontaktów, nawiązywania więzi, otrzymania informacji, wykłady cały dzień, wieczorem networking. Zapraszamy szesnastego czerwca. Wojciech Orzechowski, pozdrawiam Cię.